Siemanko, ja jestem XJ-Joke i witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Hogwarts Legacy.
Anne's worried. She said Sebastian promised her that I would be there if she went to meet him in the catacomb. But now he's asking her to join him immediately and to come alone. She says he doesn't sound himself. Meet us at the catacomb as soon as you can. I hope that my quill has conveyed my message clearly.
Wait. Czy to oznacza? Avada... O kur... Na to właśnie czekałem i dlaczego tak późno? Moi drodzy,
Looks rather dark in there.
w poprzednim odcinku
Never stopped me before.
odnalazłem Lodgoka
Lumos.
w kopalni, w której miałem się spotkać z Lodgokiem. Aczkolwiek to, co tam się dokładnie wydarzyło, musicie już zobaczyć na własne oczy. Następnie wróciłem do komnaty mapy i zostałem poproszony o podjęcie kolejnej próby, ale tuż po właśnie włączeniu poprzedniego odcinka i jak widzieliście dosłownie po włączeniu ponownie nagrywania, okazało się, że mogę nauczyć się najcudowniejszego zaklęcia w tej grze. A więc nie ma co zwlekać. Ominusie, Anno?
Sebastian has gone too far. You saw what lies in the catacomb. I cannot stay here.
Wait, Anne, please.
Revelio.
Ominis. He was willing to put the whole hamlet and himself in danger on the chance that some old relic could help to heal me. I'm sorry, Ominis. Make sure he's all right, will you?
I'm glad you're here.
I received your owl. Where's Sebastian?
Inside the catacomb. Frankly, I was surprised you weren't with him.
Ominis, I...
Stop. You did what you had to do, and I agreed. It might well have salvaged my friendship with Sebastian for the moment.
You were right. I do regret casting Imperio. I hope you can forgive me.
Our focus now needs to be Sebastian. He's in trouble. I'm going back into the catacomb to find him. Anne's right. He and the entire hamlet are in danger. The place is crawling with Inferi.
Inferi? What are you talking about?
You'll see. We need to hurry. Sebastian must not be in his right mind.
Co ten głupiec znowu wyprawia? Czy to właśnie na niego będę musiał użyć Avada Kedavry?
Last time we were here, this place was crawling with spiders.
We're about to face worse. Let's find Sebastian quickly.
Accio! Revelio! Where was Sebastian when you and Anne found him?
Aha, no właśnie, już tutaj byłem.
Just ahead, in the great room.
Confringo!
Ringo! Levioso!
Nie to.
Confringo! Crucio! Diffindo!
Uuu, ale pięknie Crucio poszło.
Confringo!
Nie ma to tamto. <clears throat>
Revelio!
Jazda z mutantami. <laughs> O.
Accio! Revelio!
Gdzie mam iść? W którą stronę?
There weren't this many Inferi before!
And there's no sign of Sebastian. Confringo! Crucio!
O! Traf płonącego wroga. Użyj Defenda, by wepchnąć wroga w obiekt, który może nas zniszczyć. Kurde.
Revelio! Confringo! Diffindo! Revelio! Depulso!
O, poszło. Dobra. Udało się.
Flipendo!
Confringo! Crucio! Imperio!
Oj, nie to. Uch.
Confringo!
Lak.
Take Ringo!
Confringo! Confringo!
Hold on a moment.
Revelio.
I was so worried about Sebastian I didn't even realize. Anne's gone to get Solomon. When she first saw the Inferi, she thought Sebastian was being attacked. But then he showed her the relic and said he'd learned how to use it.
The carvings on the relic were Inferi, and Sebastian somehow created them.
Not exactly. He's controlling them. This is powerful dark magic. Creating Inferi is incredibly difficult, but controlling them... As Anne and I frantically barricaded the Inferi to keep them from escaping, Sebastian kept mumbling about healing Anne. When Anne said she couldn't stay here, I didn't realize what she meant.
Solomon threatened to go to the headmaster if he heard of Sebastian dealing with dark magic.
I need to get to Hogwarts. I must get to Professor Black first. Twist the story a bit, make him think it's a family fight. I'll be back as soon as I can. See if you can talk some sense into Sebastian.
O cholera.
Be careful.
Revelio. Accio.
Poważnie? Aż tak go powaliło? Nie no, ja rozumiem, że on martwi się o siostrę, ale
Revelio. Accio.
teraz już chłop przesadził lekko, nie?
Revelio. How many Inferi are
Poszło.
Confringo! Confringo!
Poszło.
Revelio.
Sobie, mogę tego cały dzień. Aha, a ten pająk tutaj jest.
Revelio. Confringo! Bombarda!
Ale nic ani ja mu nie mogę zrobić, ani on mi. Świetnie.
The Inferi. They're everywhere.
Oj. No nie. Za dużo ich jest, dobra. Nie to. Aha, przemienionego, przemieniony, przemienione, przemienianie, przemienianie. Przemiana. Dobra, poszło.
Confringo! Bombarda! Confringo! Protego!
Nie to.
Crucio! Confringo! Protego! Stupefy! Crucio! Confringo! Bombarda! Incendio! Confringo! Crucio! Diffindo!
Poszło. Dobra.
Revelio.
Seba, gdzie ty jesteś? Weź ty się ogarnij. Chłopie, ci się w tyłku przewracało.
Accio!
Zamiast chronić, zabijasz. Cholera, jak ja mam teraz stąd wyjść? Gdzie miałem iść tak naprawdę? Gdzie jest prawidłowa ścieżka?
Revelio.
Tutaj mnie chyba jeszcze nie było. O, automatycznie to weszło, tak? Nice, fajnie.
There's Sebastian.
O! Heh.
Isn't this incredible?
Siema, no właśnie widzę, że kurde infernusy dookoła ciebie stoją, ty jest... Pomylony w szaleńcze. Cholera jasna. A pomyślałeś, co się stanie, jak stracisz przypadkiem nad nimi kontrolę? To jest przygotowane pole walki.
Sebastian.
I told you, the relic is the answer. I've been trying to reverse the dark magic that injured Anne, but this will allow me to control it, just as I can control the Inferi.
Control? I had to fight the Inferi all the way.
Uuu, co jest? Kto to?
What have the two of you done?
Uuu.
Accio relic!
O kurde, a ten wziął ten relikcik, tak? Heh.
Solomon, don't!
Niszczy go? Pff, jo. Zniszczył relikt i ściągnął na nich wszystkie infernusy. No brawo, ty idioto. I spierdzieli pewnie jeszcze, nie?
You'll pay for this!
Co, z nim walczę?
The two of you have gone too far! I'm ending this now!
Gdzie on spierdzielił? Ten tchórz.
Confringo! Levioso!
Levioso Incendio! Protego! Sorry, it had to be done.
Co?
Protego!
Tak szybko się wyrwał z mojego czaru?
Levioso!
Now you've gone too far.
Gdzie on jest? No nie!
Levioso!
Masz. Ciach, ciach. Podnieś się po tym.
I am protecting you, you foolish boy!
Bang.
Sorry, it had to be done.
Levioso! Confringo. Confringo! Levioso!
Chyba się zblokował już. A, spowolni płonącego wroga. Chwila, to jest tak, tak, tak.
Now you've gone too far.
Ej, co?
Confringo!
Okej.
Levioso! Confringo! Protego!
Jeszcze raz.
Confringo! Yeah!
Confringo! Arresto Momentum.
Jest, poszło.
Incendio!
Confringo!
Mr. Sallow, stop! There you! You're no friend to my nephew!
Co to jest za czar? Czego on używa?
Confringo!
Levioso! Protego!
Depulso!
Descendo!
Leżeć, głupcze.
She cannot be healed, Sebastian. You must stop.
I won't let her suffer! Avada Kedavra!
O, zajumał go awadą. Och, cholera. Co? A ona tego użyła, jo? O szlak. Widziała, jak zabija wujka. O kurde, ale potężne incendio. O szlak by to. O, nie, to powiem wam, że przerosło moje najśmielsze oczekiwania.
O, żeście w mordę.
Bombarda!
No!
You've made your choice.
Czy jej naprawdę nie dało się uratować, czy...
Oh, Anne. What have you done?
Gdyby nie wujek, dałoby się ją faktycznie uratować? Oż cholera jasna.
I must get out of here.
I can't let him leave.
No tego się nie spodziewałem. A teraz... Hej, Seba! Kiedy nauczysz mnie Avada Kedavra?
Sebastian, wait!
Naucz mnie Avada Kedavra! Hej, słyszysz mnie? Stój! Stój i ucz mnie Avada Kedavra! Ty! Głuchy jesteś? Kiedy mnie nauczysz Avada Kedavra?
Confringo!
Naucz mnie Avada Kedavra. Stój, Seba. Seba, stój!
Stop, Sebastian. Hold on.
Hej! Gdzie moje Avada Kedavra? Głuchy jesteś! Seba. Pierwszy. He. Loser.
What is it?
Naucz mnie Avada Kedavra.
Why wouldn't you stop? I was calling after you.
Anne won't survive this. She's withering away, inside and out. Solomon's never been there for us, not really. He gave up on Anne. I'll never give up on her. You saw him, didn't you? He was going to ruin her life. He attacked us. I had to use the killing curse. You know I did. If I hadn't known how to cast it.
He did attack us. You had no choice. It was brave, Sebastian. You clearly care more about Anne than your uncle ever did.
I knew you'd understand. I did do the right thing.
You did. I would have done the same. If I knew how.
I could teach you.
Z chęcią.
No time like the present.
The Killing Curse won't be easy to master. As with all unforgivables, you have to mean it. Hold your wand steady. Focus. The incantation is Avada Kedavra. Your intention must be clear.
Znany od samego początku istnienia symbol na czole Pottera. Ktoś, kto przeżyje Awadę, ma ten symbol, ale nie ma takiej osoby, oprócz Pottera.
I can't stay here. I need to find Ominis.
Sebastian.
Please, I'm not myself right now. Let's meet later, at the Undercroft, all right?
Nie ma o czym gadać. Nauczyłem się Avada Kedavra właśnie. Ziomek! To najlepsze, co mnie do tej pory spotkało. Gdzie są jakieś frajery, na których mogę to przetestować? Są wilczki. Nie tylko wilczki. Crucio. Bach, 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 bach. Avada Kedavra! Cholera. Przecież nie ulepszyłem jeszcze tego zaklęcia. Oni powinni wszyscy przed sekundą zginąć. Znam Avada Kedavra, znam Avada Kedavra, znam Avada Kedavra. Crucio. Znam Avada Kedavra, znam Avada Kedavra, znam Avadę, znam Avadę, znam Kedavrę. Jakiego wilka? Nie ma tutaj już żadnych wilków. Ale zarąbiście!
Revelio.
Niech tylko mi się Avada Kedavra ponownie odnowi. Chcę ją użyć na te ścierwa. Ale no, użycie tego zaklęcia ma bardzo duży cooldown. To trzeba przyznać. Coś za coś. Nie można od tak używać tego zaklęcia. O, jeszcze mam coś na kwadracie. Tego Garboroga. W każdym razie, moi drodzy, skoro poznałem już wszystkie zaklęcia, to czas, abym odblokował sobie wszystkie miejsca poboczne. Teraz nie, już żadna arena walk, żaden obóz buntowników, nic nie będzie w stanie mnie zatrzymać. Moi drodzy, czas zacząć materiał, w którym po kolei <clears throat> zdobywam wszystkie możliwe przedmioty do znalezienia na każdym z obszarów. Poczynając od właśnie torfowiska północnej przeprawy, kończąc na wybrzeżu Klagmar. Moi drodzy, jeżeli jesteście ciekawi, gdzie są pochowane wszystkie przedmioty, koniecznie bądźcie na bieżąco z tą serią Zagrajmy.
Wouldn't mind a Gringo.
Zapraszam też Was do <clears throat> oczywiście oceny tego materiału, jak i do
Round all day. Mind you, could get bored.
zostawienia jakiegoś komentarza. Co sądzicie o Avada Kedavra? Fajne zaklęcie? Mi się podoba.
Bring me a dozen humans to battle.
Moi drodzy,
I'll take them all. Run the other way when they see me, humans do.
zapraszam też do zostawienia subskrypcji, jeżeli jesteście ciekawi, gdzie ukrywają się wszystkie pozostałe no, znajdźki. Tak to nazwę po prostu. Znajdźki.
Jeżeli jesteście ciekawi, gdzie są pokrywane, to koniecznie zostawcie subika i kliknijcie też w dzwoneczek, aby notyfikacje informowały was o tym, że nowy materiał pojawia się u mnie na kanale. Wepchnij płonącego wroga w innego przeciwnika przy pomocy Depulso.
How nice of you to stop by.
Nieważne.
Ranrok will lead us to victory! You'll pay for destroying our drill!
Najważniejsze, że ci nie żyją. Poza tym zapraszam też was do śledzenia serii Zagrajmy w Forspoken, którą równolegle publikuję na swoim kanale, a także do bycia na bieżąco, do przejrzenia sobie pozostałych serii, które już na swoim kanale opublikowałem.
Your blood's on Ranrok's hands.
Dodatkowo zachęcam też was do bycia na bieżąco z serią poradników Warframe, ponieważ wraz z nowymi aktualizacjami w grze pojawiają się nowe zawartości. A teraz bardzo wam dziękuję za obejrzenie tego materiału.
Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included.
Mam nadzieję, że przypadł wam do gustu tak jak mnie nowe zaklęcie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!